Cześć, witam Was po raz kolejny. Dzisiaj już kolejny film z serii mitów dietetycznych. Postaram się kilka z nich właśnie poruszyć i mam nadzieję, że do czegoś ten filmik Wam się przyda. Zapraszam do oglądania, no i od razu zaczynamy. Pij dużo wody, a schudniesz. Sama w sobie woda nie jest w stanie nas odchudzić. Samo to, że zaczniemy jej pić więcej, nie spowoduje utraty wagi. Może jedynie ten proces wspomagać. Mówi się, że człowiek powinien wypijać dziennie około półtora do dwóch litrów wody, czy też ogólnie płynów, bez względu na to, czy się odchudza, czy nie. Ilość tej wody tak naprawdę zależy od naszego wzrostu, od naszej wagi i tak dalej. Woda jest nam do życia niezbędna. Plusem wody jest to, że nie ma ona oczywiście kalorii, więc jeśli umiecie zastąpić te takie napoje gazowane, czy też po prostu napoje z kaloriami wodą, no to bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. Często w ciągu dnia wydaje nam się, że jesteśmy głodni, a może to po prostu oznaczać tyle, że chce nam się pić. Ja osobiście piję bardzo dużo wody, ale nie tylko wody, bo piję również przeróżne herbatki, zieloną, e, zieloną z różnymi tam dodatkami, herbatki owocowe, e, także nie tylko i wyłącznie wodę. Co jeszcze? Wypicie szklanki wody przed posiłkiem może spowodować, e, że to nasze uczucie sytości będzie trwało dłużej. E, W moim przypadku się to na przykład nie sprawdza. Jeśli wypiję, to właśnie szybciej jestem głodna. E, Już to sprawdziłam na sobie, ale myślę, że to każdy musi sobie indywidualnie ocenić, jak po prostu jego organizm reaguje. Woda oczyszcza też nasz organizm z toksyn, pomaga niesamowicie w walce z celulitem i o tym też przekonałam się na własnej skórze. Dużo można by powiedzieć o wodzie, natomiast samo w sobie jej picie nie jest w stanie nas odchudzić. Jeszcze tutaj taka jedna bardzo istotna sprawa, którą trzeba poruszyć odnośnie właśnie wody. Pić ją jak najbardziej, ale nie tak, że, ta, że tak powiem, nie całym haustem, powoli, po łyku. Ja kiedyś piłam ją na zasadzie właśnie takiego jednego przełknięcia, co dawało mi tylko tyle, że leciałam zaraz do toalety i wypłukiwałam sobie te wszystkie dobre rzeczy z organizmu. Także pić, ale powoli. Pieczywo z ziarnami jest zdrowe. Pieczywo pełnoziarniste to się nie równa pieczywo z ziarenkami na wierzchu. E, Niestety często właśnie jesteśmy oszukiwani i dostajemy pieczywo z białej mąki, posypane jedynie tymi ziarenkami po wierzchu, albo co gorsze jeszcze z białej mąki, dodatkowo wzbogacone karmelem amoniakalnym albo ym, słodem jęczmiennym, co daje po prostu tym bułeczkom taki ciemny kolor. Kiedyś nie miałam, miałam pojęcia o takim oszukaństwie, ale teraz bez problemu odróżnię taką bułkę pełnoziarnistą od tej udawanej. E, zauważyłam też ostatnio, że w Kauflandzie i chyba w Lidlu i W Biedronce są podawane po prostu składy pieczywa. Nie wiem, czy jest teraz taki wymóg, może nie, może nie wiem. Dajcie znać, jeżeli wy wiecie, ale do rzeczy. Na tych listach nie znalazłam ani jednej bułki, która miałaby skład po prostu do przejedzenia. Jeśli chodzi o sklep, to, o chleb, to jeszcze, jeszcze, ale bułki nie. Do produkcji pieczywa czy też bułek potrzebne są tylko mąka, drożdże albo zakwas, no i sól. E, niestety, kochani producenci walą nam tam masę tych S, pulchniaczy, wypełniaczy, poprawiaczy smaku i takich em, rzeczy przedłużających trwałość tych wyrobów. Dajcie mi koniecznie znać, czy teraz właśnie został wprowadzony taki wymóg odnośnie składów pieczywa, bo ostatnio spotkała mnie dość niefajna sytuacja. Chciałam sobie przed, przed zajęciami kupić jakąś tam bułę. Podeszłam do takiej małej piekarni za rogiem mojego bloku. No i byłam pełna nadziei, że może w takich małych piekarniach mają jakieś dobre, sprawdzone i nieoszukane wyroby. Spytałam grzecznie panią z uśmiechem na buzi, czy ma jakieś pełnoziarniste albo żytnie bułeczki. Pani pokazała mi taką białą bułę posypaną z wierzchu pestkami chyba dyni, czy nie wiem, z tego co pamiętam, to to była dynia. No ale ja, że chciałam coś z ciemnej mąki, a nie, nie posypaną ziarenkami, no to, no to dalej pytam o tą bułkę. Pani po prostu wywaliła na mnie oczy, no to ja pytam się, nie wie pani, czy pani ma? Ona nic, tylko tak patrzy, jakbym była, nie wiem, nie z tego świata. Podziękowałam wcale nie chamsko, tylko po prostu normalnie uśmiechnęłam się i poszłam, a na to do, na do widzenia usłyszałam, że ludziom to się już we łbach... No dobra, powiedzmy, że nie będę kończyła. Ale dobra, koniec gadania. Uważajcie na takie oszukaństwo. Ja staram się bułki robić po prostu sama w domu. To nie jest nic trudnego i na moim kanale również taki przepis na bułki znajdziecie. Nie rzucę palenia, bo na pewno przytyję. Papierosy to nie jest żaden wspomagacz czy też lek na, na nadwagę, na otyłość i wcale odstawienie tych papierosów nie musi skutkować dodatkowymi kilogramami. To prawda, palenie papierosów przyspiesza naszą przemianę materii, ale nie w takim wielkim stopniu, żeby, żeby miało to aż wpływ na nasze tycie albo chudnięcie. Często właśnie osoby, które rzucają papierosy i tyją, same są sobie winne, ponieważ zamiast po papierosa no sięgają sobie po jakieś tam jedzenie, zwyczaj z takiego po prostu przyzwyczajenia, że należy coś sobie tam trzymać w dłoni. Trudno jest opanować ten nawyk, ale wszystko da się zrobić i na pewno rzucenie palenia nie równa się tyciu. Kefiry i jogurty mnie odchudzą. Czytałam o takich badaniach, które dowiodły, że osoby na diecie które spożywają, które spożywają na diecie jogurty naturalne, kefiry naturalne, chudły szybciej niż te, które tego nie robiły. Natomiast trzeba sobie umieć te produkty wybierać na półkach w sklepach. To, że coś się nazywa kefir albo jogurt, to wcale nie znaczy, że jest od razu wręcz stworzony dla ludzi chcących zrzucić kilogramy. Trzeba po prostu czytać sobie składy i tabelki energetyczne, czyli to, co ja zawsze podkreślam. Często są tam dodawane zbędne rzeczy. Ja bym nie radziła kupować też jogurtów ani kefirów smakowych. One mają tam w sobie masę węgli, niekoniecznie pochodzących właśnie z owoców. Ehm, chociaż nie mówię, że jest tak zawsze, ale po prostu ze zwykłego cukru. Jeśli coś nie ma napisane w składzie bezpośrednio cukier, to może to być po prostu ukryte pod innymi nazwami, także zwracajcie sobie na to uwagę. W Biedronce jest na przykład taki fajny kefir owocowy, chyba z firmy Just Fit. On ma zero procent tłuszczu. Od razu rzuca się nam taka nalepka z napisem zero procent. Ale kiedy odwrócimy tą butelkę, to w składzie znajdziemy cukier, a o ilości węgli to już w ogóle nie wspomnę i to niekoniecznie właśnie pochodzących z owoców. Chyba już bym wolała sobie kupić zwykły, że tak powiem, czysty kefir i do niego po prostu zjeść jakieś jabłko albo jakiś inny owoc. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, co Wy sądzicie o tych właśnie mitach. Nie zapomnijcie o kciuku w górę, a ja teraz zapraszam Was do innych moich filmów, do subskrypcji mojego kanału oraz do odwiedzenia mojego Facebooka. Link oczywiście znajduje się pod filmem. Trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa!